Masz nadwyżki energii? Chodź, pokażę Ci, jak te nadwyżki optymalizować i efektywnie zamieniać na cyfrowe aktywa. Tutaj znajduje się serwer obliczeniowy, składający się z 6 kart graficznych RTX 5070, który w tym momencie zamienia nadwyżki energii na cyfrowe aktywa. Później te cyfrowe aktywa my będziemy zamieniać na pieniądze, z których korzystamy na co dzień, takie jak złotówki, euro, dolary. Aktualnie tutaj mamy tylko 3 karty graficzne, ale cały ten serwer, cała podstawa, płyta główna i tutaj wszystkie podzespoły są już przygotowane na 6 kart graficznych, czyli pod rozbudowę. Aktualnie nasz klient ma nadwyżki energii wystarczające, żeby zasilić tylko 3 karty graficzne. Pobór tej koparki na 3 kartach graficznych to jest 580-600 watów. Akurat teraz kupimy algorytm, który pobiera tej energii najwięcej ze wszystkich algorytmów, ale niektóre algorytmy na 3 kartach, no to mogłyby zejść nawet do 500 watów. Natomiast już mamy przygotowane tutaj kolejne panele pod rozbudowę, więc jak instalacja fotowoltaiczna zostanie rozbudowana, no to tutaj sobie dołożymy kolejne karty, no i będziemy mieli pełnowymiarową koparkę, taki moduł składający się z 6 kart graficznych i będziemy zamieniać nadwyżki energii na cyfrowe aktywa. Więc jeżeli Ty też masz nadwyżki energii albo masz dostęp do taniej energii, no to skontaktuj się z nami, przechodząc na stronę www.kopalniekrypto.pl, wypełniając formularz albo po prostu do nas dzwoniąc. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej takich materiałów, dowiedzieć się w ogóle czegoś więcej na ten temat, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i napisz w komentarzu, czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć.